No, Loczek z tej strony. Wielu z Was się pyta, jak na przykład polepszyć swoją jakość w kamerce, żeby było bardziej płynne slow-mo. Dzisiaj Wam to wszystko pokażę bez problemu. Także włączamy naszą kamerkę, ściągamy sobie obudowę, jak kto woli. Ekranik otwieramy. Dobra, mamy włączoną kamerę. Tutaj z boku mamy taki dzyndzelek. Musimy go ustawić, w moim przypadku jest to na środek i jest to na manual. Następnym krokiem, jaki zrobimy, oj, sorki. Następnym krokiem, jaki zrobimy, klikamy joystick w środek. Wtedy pokaże nam się takie kółeczko. Klikamy trzy razy i pokazują nam się ustawienia tutaj z lewej strony. To jest przysłona. Yy, wszyscy mówią, żeby ustawiać ją jeden na dwieście pięćdziesiąt, ale to zależy. Zależy od światła, jakie posiadacie i tak dalej. Tu jest osiemnaście decybeli, to jest bodajże migawka i nią się powinno ustawiać z reguły na sześć decybeli, wtedy przy słabym świetle nie ma mrowienia tak, tak zwanego. No i to już moim zdaniem jest to wszystko. Jeżeli ustawimy tutaj jeden na dwieście pięćdziesiąt, jeden na dwieście pięćdziesiąt i migawka na sześć, to następnie klikamy sobie gałeczką OK. No i na tym zakończyliśmy nasz proces polepszania, jeżeli ktoś tak uważa, polepszania jakości naszego filmu. Także nie ma za co i na razie, Loczek z tej strony.